Wiele lat spędzonych w Kleczewie, wracasz tu dzisiaj w drużynie przeciwnej. Nie miałeś okazji w poprzedniej sezonie, w pierwszej rundzie zagrać, kontuzja, tak? Wtedy
Nie, nie, koronawirus już odwołany zostały.
Ale w rundzie, aha, bo to był spotkanie, tak, tak, zgadza się.
Tak, ja no zimą odchodziłem.
W każdym razie, wracasz tutaj do Kleczewa, jakie to uczucie po tylu latach spędzonych tutaj, stanąć stopą na tej murawie ponownie?
No na pewno nie ukrywam, że było to dla mnie ogromne przeżycie, bo zostawiłem tutaj kawał swojego życia w tym klubie i naprawdę bardzo fajnie jest tu wrócić, no i wygrać.
No właśnie, pierwsza bramka z twoim udziałem, rzut rożny wykonywany przez ciebie. Jeden z kolegów, Maciej Misiak, zdobył, zdobył gola. Trochę się przyczyniłeś do tej porażki dzisiaj Sokoła.
Druga też, nie?
Druga tak samo.
No nie, no na pewno. No teraz jestem zawodnikiem Unii Janikowo i robię wszystko, żeby Unia Janikowo zdobywała punkty i wygrywała mecze. A Sokołowi życzę wszystkiego dobrego, bo naprawdę to jest klub, który no już na zawsze no, będzie gdzieś tam w moim sercu. No i tyle. Są na pewno teraz mają trudniejszy troszkę okres, ale yy, tak jak mówię, no trzymam za nich kciuki, bo masę życia tutaj zostawiłem i masę sentymentów, także naprawdę życzę im wszystkiego najlepszego.